Przez 2 lata studiowała biologię na Uniwersytecie Lwowskim. Studiów nie ukończyła, ale zdobyła w Lwowskim Konserwatorium Muzycznym uprawnienia do nauczania muzyki. Działała w Polskim Towarzystwie Gimnastycznym Sokół oraz Eleusis. W tej drugiej organizacji poznała swojego męża Andrzeja, twórczyni hymnu Związku Harcerstwa Polskiego. O kim mowa? O harcmistrzyni Oldze Drahonowskiej-Małkowskiej, twórczyni polskiego harcerstwa. Była drużynową pierwszej żeńskiej lwowskiej drużyny skautowej imieniem pułkownika Emilii Plater. To właśnie dzięki jej drużynie obecnie harcerze i harcerki używają hasła czuwaj zamiast czołem. Zaangażowana całym sercem w ruch harcerski, ale każde inne inicjatywy patriotyczne. Główna fundatorka Dworku Cisowego, gdzie była m.in. szkoła instruktorek. Na emigracji w trakcie wojny założyła Dom Dziecka Polskiego, współorganizowała Międzynarodową Służbę Skautową, której celem było niesienie pomocy dzieciom na terenach wyzwalanych spod okupacji hitlerowskiej. To tylko część jej działalności. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o druhnie Oldze, to koniecznie przeczytaj jej biogram w Bazie Historii Kobiet tworzonej przez Muzeum Historii Kobiet. A po więcej historycznych ciekawostek zaobserwuj mój profil.